Okej. Więc tym razem w kapsule było zupełnie inaczej. Przede wszystkim taki spokój. Kurczę, nawet mi się w tej chwili śmiać chce ciągle, bo jak sobie pomyślę, pierwsze moje wejście, a teraz drugie, niebo a ziemia. Na początku był spokój, po czym później przy tej takiej bardziej szybszej muzyce mi się skojarzyła z taką szamańską. Pokazywały się mi obrazy, gdzie widziałam dwa kręgi. Jeden był w kolorze złota, takiego ognia, drugi był czarny. Tak było czuć, że to jest to właśnie zło, co się dzieje w organizmie. I obydwa jakby walczyły jeden z drugim, nakładały się na siebie. I to była taka moja obserwacja, z tym, że ja w pewnym momencie jakby odsunęłam się od tego i pomyślałam sobie, że co mnie to obchodzi, co tam się teraz w tej chwili dzieje, co tam się toczy, że przecież mnie to już nie dotyczy i będzie wszystko dobrze, będę zdrowa przede wszystkim. No i później poleciała taka spokojna, relaksująca muzyka i wtedy poczułam mrowienie delikatne właśnie w nogach i poczułam, jakby napływało coś do mojego organizmu właśnie od stóp i robiło mi się bardzo błogo i wtedy jakbym zaczęła pływać. I to jest to najlepsze uczucie, które też poczułam za pierwszym razem, kiedy tak delikatnie mnie bujało. I wtedy jest taka radość, taka radość napływa i to, że ktoś coś wyciągnęło ze mnie to, co mi gdzieś tam doskwierało. I jeszcze muszę sobie tutaj powiedzieć, że poczułam te takie swędzenie, co mam na co dzień, pieczenie na przykład twarzy, skóry przede wszystkim na brzuchu, to na samym początku, jak leciała ta zła muzyka, taka zła, taka mroczna, to wtedy czułam te mocne takie swędzenie, ono parzyło. A znowu jak już później napływało coś takiego dobrego w mój organizm, w moje ciało, to to było chłodne, takie przyjemne i czułam, jak to się właśnie rozkłada i te swędzenie zamieniło się w takie poczucie świeżości. O tak.
Mhm.
To było najważniejsze.
Fajnie.
Naprawdę cudowne. Dziękuję.
Dzięki.
Moje doznania z kapsuły. Ogromna. Opanował mnie płacz. Nie mogę nazwać, co to było. Czy to był płacz szczęścia. Jest we mnie wiele emocji. Płacz szczęścia. Było mi wspaniale. Otaczał mnie kolor fioletu. W tym nie potrafię tego nazwać, czy coś żółtego ciągle mnie otaczało. Czułam się bardzo dobrze nie wiem, nie potrafiłam opanować drgań mojego ciała. Nie wiem, czy mogę nazwać to ciałem, że ciało moje drgało, było mi dobrze, ale w pewnych chwilach wracałam do tego, że ktoś na mnie patrzy. Uświadamiałam sobie, że ktoś na mnie patrzy. Musiałam powstrzymać te emocje, chwytając się mocno fotela, ale to było silniejsze ode mnie, puszczałam, bo było mi tak dobrze, że uwalniałam ten uścisk dłoni i płynęłam dalej. Otaczał mnie ciągle żółty kolor. I w pewnym momencie ten fiolet, otaczający mnie całkowicie fiolet, robił się coraz jaśniejszy. Wchodził w róż. Ten żółty kolor był ciemny i robił się coraz jaśniejszy. I to już jest koniec.
Dzięki.